Drodzy Państwo, jak Państwo się domyślacie, sygnał ten jest zwiastunem tej części naszego spotkania, która dotyczy przyznania wybranym firmom i instytucjom lauru Myśliborskiego. Laur Myśliborski to nagroda przyznawana od wielu lat firmom, instytucjom, organizacjom i osobom charakteryzującym się największą aktywnością i inicjatywą w poszczególnych działaniach oraz wpływających na podniesienie wizerunku promocji gminy Myślibórz. Laur Myśliborski przyznawany jest w trzech kategoriach. Sfera życia gospodarczego, sfera kulturalno-oświatowa, turystyka, wydarzenie lub osobowość, grupa roku. Kapituła w wyniku głosowania postanowiła uhonorować laurem myśliborskim za rok dwa tysiące dziesiąty następujące firmy i osoby. W kategorii sfera życia gospodarczego nominowani byli firma handlowa Lew, Agromyśl Myślibórz spółka z o o, Maldrobud spółka jawna. W tej kategorii kapituła postanowiła uhonorować laurem myśliborskim dwa tysiące dziesiąty firmę Agromyśl Myślibórz. Drodzy Państwo, Agromyśl Myślibórz jest spółką, spółką pracowniczą, która powstała na bazie Myśliborskiego Kombinatu Rolnego w wyniku przemian gospodarczych i transformacji politycznych systemu. W skład spółki wchodzą zakłady, zakłady rolne Czerników, Golenice, Klicko oraz magazyn w Kruszwinie. Na trzy tysiące siedemset hektarów gruntów rolnych zatrudnienie znalazło pięćdziesiąt osób. W wyniku wprowadzenia nowoczesnych technologii efekty produkcyjne z jednego hektara wzrosły dwukrotnie, a niektórych upraw nawet trzykrotnie. Dzisiejsze plony porównywalne są z plonami najlepszych gospodarstw w Europie. Produkcja rolna prowadzona jest zgodnie z najlepszymi zasadami praktyki rolniczej, o czym świadczy uzyskany certyfikat jakości I S O dwa tysiące dwa tysiące pięć. W rankingu najlepszych gospodarstw w Polsce spółka od kilku lat zajmuje znaczącą pozycję. Spółka dwukrotnie znalazła się w prestiżowym gronie Diamentów Forsa. W dwa tysiące ósmym roku była nominowana, a w dwa tysiące dziesiątym zdobyła Diamenty Forsa. Proszę o wystąpienie przedstawiciela firmy Agromyśl, pana Wiesława Górniaka i pana burmistrza miasta i gminy Myślibórz Arkadiusza Janowicza o wręczenie lauru i okolicznościowego dyplomu.
Panie prezesie, chce pan coś powiedzieć? Drodzy Państwo, pan prezes obiecał, że powie coś, ale na zakończenie wręczania laurów, a więc poczekamy do tego momentu. Drodzy Państwo, kolejną nagrodzoną kategorią jest sfera kulturalno-oświatowa, turystyka. Nominowani w tej kategorii to formacja taneczna Born to Fly, Andrzej Wachowicz i zespół Septet Band, Uczniowski Klub Sportowy Bryza. W tej kategorii postanowiono uhonorować laurem pana Andrzeja Wachowicza z zespołem Septet Band. Drodzy Państwo, Septet Band istnieje od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego, działa nieprzerwanie do dnia dzisiejszego przy Myśliborskim Ośrodku Kultury. Zespół założył i do tej pory prowadzi Andrzej Wachowicz. W pierwotnym składzie grało w tym zespole siedem osób, stąd nazwa zespołu Septet Band, ale obecnie zespół liczy dwadzieścia cztery osoby. Big Band to przede wszystkim zespół, ale przez te lata wypracował swój jedyny, niepowtarzalny charakter. Od początku prezentuje popularne standardy jazzowe oraz muzykę rozrywkową. Na przestrzeni lat zespół wydał dwie płyty kompaktowe, a wiernymi słuchaczami Big Bandu byli i są mieszkańcy Myśliborza. Zespół dał wiele koncertów w kraju i za granicą. Warto wspomnieć, że Myśliborski Big Band pod kierunkiem Andrzeja Wachowicza uzyskał nominację do prestiżowej Nagrody Marszałka Województwa Zachodniopomorskiego Talent Roku w dwa tysiące dziesiątym roku dla najlepszego wykonawcy, laureata przeglądów amatorskiego ruchu artystycznego oraz otrzymał bardzo niedawno nagrodę Zasłużony dla Ziemi Myśliborskiej. Poproszę o wystąpienie przedstawiciela Septet Bandu, pana Andrzeja Wachowicza, a pana burmistrza miasta i gminy Myślibórz Arkadiusza Janowicza o wręczenie lauru i okolicznościowego dyplomu.
Otóż ja bardzo dziękuję za ogromne wyróżnienie, jakim jest właśnie Laur Myśliborski. Jest to duża motywacja dla nas, dla całego zespołu i jest to chwila, gdzie naprawdę widzimy sens naszej pracy. Jeszcze raz bardzo dziękuję wszystkim i zapraszam na nasze koncerty. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Drodzy Państwo, kolejną kategorią jest kategoria wydarzenie lub osobowość Grupa Roku. Nominowani w tej kategorii to Karlik Sebastian, tancerz, choreograf, trener formacji Born to Fly, Stowarzyszenie Z Biegiem Myśli, Daniel Bajer, mistrz Polski w podnoszeniu ciężarów. W tej kategorii nagrodzono pana Daniela Bajer. Brawo!
Drodzy Państwo, Daniel Bajer zaczął trenować ciężary w dwa tysiące siódmym roku, mając trzynaście lat. W ciągu czterech lat y, został czterokrotnie mistrzem województwa w kategorii do lat czternastu, a następnie do lat szesnastu, ustanawiając nowe rekordy. W ostatnich dwóch latach dwukrotnie zdobył złote medale w mistrzostwach wojewódzkich. W wyniku wieku, przepraszam, piętnastu lat został mistrzem Polski, ustanawiając cztery rekordy. Aktualnie jest kadrowiczem i rekordzistą Polski. We wrześniu dwa tysiące dziesiątego roku Daniel został powołany do Ośrodka Przygotowań Olimpijskich w Moroczy, gdzie przygotowany jest do Mistrzostw Europy i Mistrzostw Świata w roku dwa tysiące jedenastym. Daniel jest podstawowym zawodnikiem A K S Myślibórz. Laureat tej kategorii nie może odebrać lauru osobiście ze względu na udział w zgrupowaniu kadry Polski, ale zostanie mu on wręczony na gali sportu organizowanej jedenastego lutego bieżącego roku. Drodzy Państwo, poproszę o fanfary i brawa dla nieobecnego mistrza.
Chciałem może zacząć od Daniela. To trzeba podziwiać to, że kapituła na wniosek pana burmistrza przyznała temu młodemu chłopcu to wyróżnienie. Niech, chciałbym, żeby to było rozpowszechnione w całej gminie, że można do czegoś dojść, a nie tylko pić piwo w parku. I pełne, no, pełne podziękowanie chciałbym, żeby jakoś rozpropagowano jego, jego sukces. Również gratuluję tu koledze. Jednak muzyka i kultura to ma znaczenie. Odnośnie sukcesy gospodarcze, to trudno tu z kolegami konkurować, każdy robi co innego. To nie jest konkurs orki, bo ja jestem rolnikiem. Wielu nas, każdy z nas prowadzi inną, w innej dziedzinie pracuje. Ważne, żeby to robić jak najlepiej, żeby mieć jak największe sukcesy, to wtedy nasi pracownicy będą mieli wyższy standard życia. Jeżeli nasi pracownicy, mieszkańcy tej gminy będą mieli wyższy standard, to odniesie się do całej gminy. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo panu prezesowi. Teraz poproszę pana burmistrza miasta i gminy Myślibórz, pana Arkadiusza Janowicza, o wzniesienie toastu noworocznego. Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, raz jeszcze dziękuję za to, że zechcieliście swoją obecnością zaszczycić to nasze spotkanie noworoczne i ponownie chciałbym wznieść toast za wspólne działanie na rzecz naszego wspólnego dobra. Obyśmy jak najlepiej z tego dobra umieli korzystać, z pożytkiem dla nas samych i dla wszystkich naszych współmieszkańców. Wszystkiego najlepszego.
Jeszcze nie wszyscy mają.
Drodzy Państwo, ja zapraszam do wysłuchania dwóch utworów w wykonaniu małej cząstki zespołu Sempervert. Zespół działa pod kierunkiem Andrzeja Wachowicza. I za chwilę wysłuchamy, drodzy Państwo, kolejnych dwóch utworów, a po wysłuchaniu tych dwóch utworów, a właściwie w trakcie, zapraszamy Państwa proszę do stołu. Zapraszamy, aby Państwo się poczęstowali i sympatycznie porozmawiali o tym, co czeka nas w roku dwa tysiące jedenastym.
Starts pretty things. I'm living today. I want to be a part of it. New York, New York. These vagabond shoes are longing to stray right through the very heart of it. New York, New York. I want to wake up in the city that doesn't sleep and find a king of the hill, top of the heap. This little town blues are melting away. I'll make a brand new start of it in old New York. If I can make it there, I'll make it anywhere. It's up to you, New York, New York.
Stars shining bright above you. Night breeze seems to whisper, I love you. Birds singing in the sycamore trees. Dream a little dream of me. Stars fading, but I linger on you. Still craving your kiss. I'm longing to linger till dawn, dear. Just saying this. Sweet dreams that sunbeams find you. Sweet dreams that leave a worries behind you. But in your dreams, wherever they be, dream a little dream of me. Stars fading, but I linger on, dear. Still craving your kiss. I'm longing to linger till dawn, dear. Just saying this. Sweet dreams that sunbeams find you.